Witam serdecznie na kanale Iwi Tarot, osoby spod znaku Koziorożca. Witajcie kochani, Iwi się kłania, cześć. To czytanko jest dla Was na styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Przy okazji życzę Wam wszystkiego dobra, dobrego z okazji urodzinek. Niech się Wam szczęści, spełniają marzenia. <laughs> Dobrze. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne i nie będą z każdym rezonowały. I oczywiście bardzo proszę o subskrypcję, komentarze i lajki. Dobra, teraz wezmę wszystkie karty, które mi tutaj są w tym momencie niepotrzebne i zaczynamy, zaczynamy. Koziorożcu, co czeka Cię w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Co czeka Ciebie w tym czasie? Co czeka koziorożca? Przewodnia, mm, przewodnia karta na ten czas to dla Ciebie cesarz. No proszę. <laughs> To jest silna karta. Cesarz mówi o władzy. Cesarz mówi o, mm, o tym, że marzenia się spełniają, że czego nie zapragniesz, to będzie jakby zrealizowane. Mm. Także tutaj widzę, mm, że to, że będziesz czuć, koziorożcu, że um, intuicja, którą na pewno masz bardzo dobrą, y, powoduje to, że nie będziesz musiał doradzać się innych o, o jakieś wybory, o, o to, że chcesz coś zmieniać w swoim życiu. Tutaj widzę, że stoisz twardo na ziemi i wiesz, jak będziesz wiedział w tym styczniu, jak osiągnąć swój cel, jak do niego jakby, jakby go realizować, jak do niego dotrzeć. No dobra, do czego powinieneś dążyć, koziorożcu? Hmm. Giermek mieczy. No słuchajcie, powinniście walczyć o siebie, walczyć o, o to, co jest dla ciebie bliskie. Ym, powinieneś hmm, Powinieneś, no tak karty mówią, żeby za wszelką cenę pokazać, że mam rację. No nie wiem, czy taka zawzięta energia jest dobra. Powinieneś obserwować to, co się dzieje wokół ciebie. Hmm, powinieneś jakby, żeby podjąć dobre decyzje, powinieneś właśnie jakby znać myślę, myślenie innych osób, sposób myślenia, o tak bym powiedziała, by po prostu, hmm, by to wykorzystać dla siebie. Cokolwiek to nie znaczy. Co dalej? Czego się wystrzegać powinien koziorożec w styczniu? No tej niepewności. Koniec z niepewnością. Ty już musisz wiedzieć, czego tak naprawdę chcesz i podejmować decyzje. Co jest nieuniknione w styczniu dla ciebie? Hmm. Rycerz mieczy. Rycerz mieczy. <laughs> To jest taka energia, słuchajcie, gdzie będziesz brnął przed siebie, będziesz realizować swój cel, nie będziesz się chwalił nikomu, że coś chcesz zrealizować. Być może chodzi tutaj o kontakty przez internet, być może masz jakiś nowy projekt do zrealizowania. Na razie nie chcesz się nikomu chwalić, sam chcesz to sprawdzić. Będziesz chciał to sprawdzić, czy będziesz chciała, zależy czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, więc do każdego z Was są skierowane te słowa. I jaka jest rada dla Ciebie, koziorożcu? Pokazałam? Nie pokazałam. Bo nie chcę pokazać rady w tym momencie. Pokażę ją później. Zobaczymy, co dalej karty przyniosą. Teraz sobie będziemy dopowiadać, dopowiadać tę energię. Na styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla koziorożca. Dla koziorożca. Mhm. Dlaczego tutaj taka przewodnia energia do Ciebie przyszła? Cesarz, no proszę. Ósemka buław i trójka mieczy. O, no proszę. Można by pomyśleć, że masz... Y, stoisz przed wyborem. W styczniu będziesz stać y, przed wyborem. Czy kontaktować się z innymi ludźmi, y, czy zostać tu, gdzie jesteś raniony, y, gdzieś, gdzie możliwe, że przez tego cesarza, może to jest król, y, Boże, król, y, czy to jest mąż, czy to jest y, hmm, Czy to jest może twój szef w pracy? Może warto pomyśleć o zmianie, o odejściu od tej energii, która męczy. Zobaczcie. Ty będziesz wiedzieć, co zrobić w tym styczniu. No, ciekawa jestem właśnie, co do ciebie przychodzi. No dobra, dalej. Czyli co? Jeszcze nie wytłumaczyłam tej karty. To są nowe początki. To jest nowy początek, czy to chodzi o miłość, czy pracę, czy kontakty z innymi, może nowi przyjaciele, nowe znajomości, nowy plan na życie. Niezależnie, jeżeli ty jesteś tym cesarzem, to karty mówią do ciebie, czyli zmień coś w swoim życiu, odejdź od tego, co boli, tak? Mówię tu do koziorożców, do mężczyzn koziorożców. A kobiety jakby powinny zmienić mężczyznę, zmienić otoczenie, ponieważ może jesteś wykorzystywana przez kogoś takiego, kto nie uważa, że nie ma racji, kto właściwie nie lubi sprzeciwu i jesteś tym zmęczona. No dobra, co dalej? Do czego mm, powinieneś dążyć? Bronić swojego zdania, nie dać się jakby stłamsić, tak? Hmm. Rycerz denarów. Mhm. Równowagę. Musisz uzyskać równowagę swoją wewnętrzną. Na spokojnie pójść w kierunku, jaki sobie obrałeś, koziorożcu. Widzę tutaj bratnie dusze, jakiś kogoś możesz spotkać, może się będziesz bronić przed tym, tą znajomością. Nie wiem. Myślę, że powinieneś raczej najpierw odzyskać tą równowagę wewnętrzną po to, by móc zacząć decydować. Ym, niczego nie powinieneś robić wbrew sobie. To musi być w zgodzie z sobą. Co dalej? Czego się wystrzegać? Właśnie tej niepewności. No, mamy króla denarów. O, widzicie, zobaczcie. I tu znowu dwójka. Dwójka i paź pentakli. Czyli tutaj mamy... Jeżeli jesteś kobietą, masz na oku być może męża i kogoś młodszego. Nie wiesz, co zrobić. Czy iść w nowym kierunku, czy zostać przy mężu. Lub w... jesteś Mężczyzną. Może widzisz siebie w tym królu denarów, czyli, mm, hmm, czyli tutaj jesteś żywicielem rodziny, że tak powiem. I nie wiesz, co zrobić w jakiejś sytuacji. Tutaj właśnie, no właśnie ta niemoc, ta, to nie wiesz, jak postąpić. Tutaj z kolei widzę mężczyznę młodszego z kolei. To jest ktoś, kto idzie, w, dopiero zaczyna jakąś drogę, ma nowe pomysły na siebie, może praktykuje. <laughs> I co z nimi? I c... <laughs> Macie coś ze sobą wspólnego. Ale zobaczę, o co tu chodzi jeszcze. No tak, siódemka denarów. Czekać będziecie na y, jakiś, na krok, na krok. Albo ten król denarów czeka na krok tego młodszego mężczyzny, albo na odwrót, słuchajcie. Lub macie na uwadze jedną kobietę i czekacie, kogo z was wybierze. Również może być taka sytuacja. Więc to nie jest wskazane w styczniu. W ogóle niepotrzebnie sobie zawracacie tym głowę, bo myślę, że ta sytuacja się tutaj jeszcze nie rozwiąże. Co jest nieuniknionego? Właśnie mamy tutaj rycerza mieczy. To jest energia, gdzie mm, widzimy rycerza, który podąża mm, w jakimś kierunku. Ty jesteś tym rycerzem. Mm. O, jesteś. Mamy dwie kobiety do tego. Może kłótnia między dwoma kobietami. Słuchajcie, może to jest kłótnia przez internet? To jest nieuniknione w tym, w tym miesiącu. To ciekawe. No dobra. Teraz zobaczymy tydzień po tygodniu stycznia dla koziorożca. Tydzień po tygodniu, styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci. Co tu do Ciebie przychodzi? Pierwszy tydzień, drugi tydzień, trzeci tydzień, no czwarty. Oj, tu koziorożec będzie wykończony jakąś sytuacją. No dobra. Patrzymy. Patrzymy, patrzymy. No, jesteś przed jakimś wyborem. Koziorożcu, ym, analizujesz jakieś sytuacje. Nie wiesz, czy pójść w prawo, czy pójść w lewo. W którą skrzyneczkę włożyć ten kluczyk. <laughs> Może masz dwie kobiety do wyboru, może dwóch mężczyzn, a może dwie prace. Słuchajcie, no jest tu jakiś wybór. Zostać w miejscu zamieszkania, czy może się wyprowadzić. No i co dalej? Sąd ostateczny. <laughs> Przyjdzie do ciebie jakaś propozycja. Myślę, że ty ją podejmiesz. Zmieni twoje, przestaniesz się zastanawiać nad wyborem i to, co zadecydujesz w tym tygodniu, będzie miało wpływ na twoje życie. Dalej, drugi tydzień, tutaj widzę moc, moc, różnie można ją rozumieć. Jeżeli jesteś kobietą w związku, tutaj facet je ci z ręki, że tak powiem. Możesz z nim wszystko zrobić. Tylko niekoniecznie, jeżeli ty nim jesteś, czy to ci odpowiada, prawda? Tutaj widzę rywalizację w miejscu pracy. Mam nadzieję, że jest zdrowa. <laughs> A może ktoś jest chory i twój partner w końcu zacznie zdrowieć, a może ty? Więc słuchajcie, różne tutaj są sytuacje. Śmierć. Koniec jakiejś energii, koniec. Mamy króla mie, nie mieczy, buław. To jest ktoś, kto wie, czego pragnie, czego chce. Jeżeli ty jesteś tym królem i tym mężczyzną, który właściwie nie lubi, żeby kobieta nim rządziła, no gdzie? To przecież król buław lubi mieć zawsze rację. To on rozdaje karty. To on po prostu lubi, kiedy wszystko dzieje się według niego. I jeżeli jesteś z taką kobietą, która właściwie nie ma szacunku do ciebie w twoim odczuciu, myślę, że skończy się ta relacja. Tutaj widzę jakby uwolnienie, bo to i ona się ucieszy, i ty. <laughs> Obracajcie sobie oczywiście energię. No, kolejny tydzień. Tu jest siódemka buław. Mamy tutaj osobę, która broni siebie, broni swojego zdania. Być może kłócisz się, jesteś w relacji, nie dajesz sobie po nosie skakać, że tak powiem. Albo bronisz swojej rodziny przed namolną teściową, albo może koleżanką. <laughs> Zobaczymy. No, jakaś propozycja tutaj przychodzi.
urzędowa dotycząca Twojego związku. Może dostaniesz pozew rozwodowy w tym trzecim tygodniu. Hmm? I nie wiem, jak, czy Ci to będzie pasowało, czy nie. Tak mi to przyszło w pierwszej chwili do głowy. I przyszedł rycerz mieczy. Czyli to jest energia kogoś, kto się buntuje, kto nie, pot- nie chce, by mu mówić, jak ma żyć, jak ma postępować. No nie wiem, czy ktoś tutaj przyjmie tą propozycję, tak? To raz. A może po prostu ktoś tutaj się oświadczył i druga strona jeszcze nie jest na to gotowa. Hmm. Także pamiętajcie, no w różnych jesteście sytuacjach. Czwarty tydzień, chociaż wydaje mi się, że tu chodzi roz, o rozwód. Dlaczego? Bo tutaj chodzi o tą przykrą sytuację. Czwarty tydzień jesteś już po jakichś ciężkich przejściach. Pewnie dlatego mi ten rozwód przyszedł do głowy. Nie widzisz wyjścia z sytuacji, jesteś załamany, nie widzisz, że jakieś światełko świeci, tutaj jakiś cel już bliski. <laughs> Królowa buław. No i co? No nie potrafisz się cieszyć tym, że ktoś przychodzi do twojego domu, cieszy się, cieszyć się czyimś szczęściem. Nie potrafisz, ponieważ jesteś po jakichś mm, traumatycznych przejściach, bym powiedziała. Mm. Tutaj jest ta królowa buław, która właściwie coś dostała, czymś się cieszy, a ty jakbyś tego nie zauważał, koziorożcu. Albo ty jesteś tą królową buław i cieszysz się z czegoś, a może nie potrafisz. Coś dotyczącego domu. Yy, może musisz się przeprowadzić, a może yy, jakaś impreza, która ci nie... No zobaczcie, tutaj mamy dziesiątkę kielichów. Tutaj chodzi o jakieś relacje, rodzinę, przyjaciół. Ktoś tu jest cierpiący, może straciłeś rodzinę. Po rozwodzie bardzo możliwe. Ktoś cię chce pocieszyć, no ale się nie da. Hmm. Jaka jest rada od Od tarota. Dziesiątka buław. No, myślę, że powinieneś, koziorożcu, jakby mm, odpocząć od tych ciężkich energii. Nie dać się zwariować, że tak powiem. Za dużo wziąłeś na swoje barki i one ci, ten ciężar ci przygniata. Rozłóż te, mm, te wszystkie buławy na innych. Czyli wystarczy może porozmawiać, yy, powiedzieć komuś, wyrzucić coś z siebie, a może za dużo obowiązków innego typu i po prostu poprosić kogoś o pomoc, by pomógł. No dobra, zobaczymy, co aniołki mają do powiedzenia dla koziorożca na styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci. Może masz jakieś pytania do aniołków, więc zapraszam. <laughs> Ja sobie jeszcze troszkę potasuję. Dobra, patrzymy. Poproś innych o wsparcie. No zobacz. Poproś innych o wsparcie. Coś mi się wydaje, koziorożcu, że ten styczeń może być ciężki dla ciebie. Cokolwiek to nie znaczy, bo dla każdego z was zupełnie będzie to coś innego. Momencik, momencik. Zaraz znajdę tą stronę. O, już mam. Nie musisz robić wszystkiego sam. Anioły zachęcają cię do skorzystania ze wsparcia osób z twojego otoczenia. Poprzez sięgnięcie po czyjąś przyjazną dłoń znacząco zwiększasz swoje szanse sukcesu. Zwiększa się również prawdopodobieństwo tego, że sprawy pójdą naprzód. Pomoc, na którą możesz liczyć, może obejmować <clears throat> również otrzymanie istotnych informacji od osób posiadających konkretną wiedzę. Stres spowodowany braniem zbyt wielu rzeczy na swoje barki może doprowadzić do pogorszenia się Twojego zdrowia fizycznego i psychicznego. Otocz siebie kochającymi Cię przyjaciółmi i rodziną, czyli osobami skłonnymi do pomocy i gotowymi oświetlać Twoją drogę. Dzięki nim poczujesz się dużo lepiej. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że w jakiś sposób tarot pomógł. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa.